Witajcie w kolejnym dniu w nowej lokalizacji. Jestem u rodziców już kolejny tydzień i postanowiłam tutaj powiększyć trzykrotnie ogródek warzywny. Po to, żeby tych warzyw wystarczyło już dla wszystkich na cały rok. Bardzo zależało mi na tym, żeby uprawiać grządki metodą bez kopania. To jest metoda, w której na wierzch dosypuje się tylko świeżego kompostu. No ale nie było tego kompostu, bo nie było takich planów w tym roku, żeby się tym zająć. Więc część grządek musiałam przekopać, a na część grządek dosypałam nowej zamówionej ziemi. Tutaj podpowiadam, jak zrobić doniczki jednorazowe z papieru toaletowego. Wystarczy naciąć w 4 miejscach, złożyć i jest taka doniczka, która utrzyma tyle, ile trzeba tą ziemię, a później się rozłoży. Można wysadzać wszystko razem do ziemi. Używam specjalnej ziemi do siewu i pikowania, żeby nie było żadnych rzeczy, które uszkodzą siewki, bakterii, grzybów. W przyszłym roku planuję kupić specjalne taśmy LED, które imitują światło słoneczne, żeby te siewki jeszcze wcześniej podpędzić w domu i szybciej mieć jakieś tam plony. Posiałam skorzonerę, groch cukrowy, pasternak, marchew, pietruszkę, sałatę, szpinak, rukolę, ziemniaki, cebulę, bób, rzodkiewkę, czosnek, kapustę. Na rozsadzie mam selery, brukiew, buraczki, pory, papryki, okrę, dynie, arbuzy i cukinię. Posiane nasionka przykrywam folią, żeby miały ciepło, żeby szybciej wzeszły i żeby ciągle miały wilgoć, co jest bardzo ważne dla młodych siewek.
W niektórych miejscach kopałam grządki tam, gdzie ogródek warzywny już był, a w innych miejscach zbudowałam podniesioną grządkę, gdzie na trawę położyłam kartony, które się rozłożą, a na kartony wsypałam nową ziemię i gotowe. Ogródek był mały, więc musiałam go troszkę powiększyć. Zdecydowałam, że najprościej, najszybciej będzie usunąć darń, ziemię wzbogacić obornikiem i jeszcze mieliśmy popiół z ogniska, to też dosypałam. Popiół doda troszkę mikroelementów. No i tak to wygląda. Kilka tygodni już tu jestem, przede mną więcej, ale na szczęście wszystko ładnie rośnie, więc można pozytywnie patrzeć w przyszłość. Zapraszam do subskrypcji kanału i do oglądania i komentowania.